Witam Was, kochani, w dzisiejszym filmie. Już bardzo długo do Was tutaj nie nagrywałam, na tyle długo, że aż się stresuję teraz, jak mam <laughs> mówić tutaj do kamery, ale mam nadzieję, że na nowo się wkręcę i na nowo te filmy będą pojawiały się regularnie. Um, nie nagrywałam, ponieważ mieliśmy ostatnio też urodzinowy czas, w czerwcu miał Piotrek urodziny, później ja miałam w sumie później w lipcu, czyli teraz praktycznie skończyliśmy mój weekend urodzinowy. Weekend dlatego, że moje urodziny właśnie przypadały w niedzielę, a od czwartku mieliśmy gości z Polski, więc naprawdę sobie, bar, naprawdę sobie bardzo fajnie spędziliśmy ten czas. Było bardzo, bardzo ciekawie, bardzo rodzinnie. Dziewczynki się bawią i no nie chciało mi się nawet nagrywać, chociaż miałam w planach ponagrywać to wszystko, co robimy przez ten czas, ale wolałam jednak spędzić ten czas z rodziną, nie zajmować się telefonem i wykorzystać to wszystko na maksa. Także już do Was powoli tutaj wracam. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie <laughs> i że będziecie dalej ze mną, będziecie oglądać moje dalsze filmiki. Mam w planach teraz nagrać parę, już nie będę mówiła nawet jakich, bo parę razy już Wam mówiłam o moich planach i, i tak to później nie pykło. <laughs> I tak później o tym zapominałam albo coś innego przyszło, jakiś... I tak później zmieniałam jakby te plany i nagrywałam inne rzeczy, bo akurat coś w trakcie wychodziło, więc jeżeli się uda nagrać, to po prostu to nagram i będziecie widzieli um, to na kanale. Po prostu, bez zapowiadania na razie. Jeżeli nie jestem tego na sto procent pewna, tym bardziej, że teraz się zaczną dziewczynkom wakacje. My też za dwa tygodnie mamy wyjazd, mamy też kolejnych gości, także u nas się naprawdę dużo dzieje, jeżeli chodzi o lipiec. Mam nadzieję, że u Was wakacje też już pełną parą, że sobie odpoczywacie na tyle, ile to jest możliwe, tym bardziej z dziećmi, tak jak u mnie z dwójką dzieci. Nie jest to <laughs> aż taki wypoczynek, wiadomo, jakby mógł być. Pogoda, uwaga, pogoda się u nas poprawiła, ale rozłożyliśmy basen. I jak go rozłożyliśmy, to przez tydzień, kolejne dwa, nawet tygodnie chyba, nie było w ogóle pogody, więc nie mogliśmy się kąpać. Tam trzy dni nam się udało, dziewczynki były naprawdę szczęśliwe z tego powodu i korzystały te trzy dni w pełni. Na czwarty dzień niestety już było im ciężko zrozumieć, że do tej wody nie mogą wejść. Mimo tego, że pogoda właśnie nie dopisywała, to jeszcze nie są na tyle. No to wiadomo, dzieciom to wtedy też nie przeszkadza. Ważne, że jest woda, że jest basen, basen i zabawa, więc ciężko było je od tego basenu wtedy odciągnąć. W ogrodzie, uwaga, zaczęły nam rosnąć pomidory, już mamy pierwsze warzywa, już w sumie dopiero, <laughs> bo w Polsce jak widzieliśmy urodziny jednej i drugiej, to naprawdę te pomidory już były Um, bardzo wysokie, same krzaczki, pomidory już normalnie e, są naprawdę duże, a u nas dopiero to wszystko się zaczyna, ale nie narzekam, ważne, że to idzie. E, z tego, co nam się tak naprawdę przyjęło w ogrodzie, no to cukinia, cukinia przyjęła od samego początku e, i też już ma pierwsze e, kwiatki. Myślę, że ona też się nam na sto procent już przyjęła i, e, i będzie, będzie coś z tego. Pomidorki też mamy, mamy koktajlowe i pomidory takie normalne, malinowe.
Jeszcze też dosadziliśmy trzy krzaczki, ale te trzy krzaczki na razie są takie słabsze. Z, mieliśmy nasiona z tamtego roku mm, z pomidorów, które mieliśmy w ogrodzie. No mam nadzieję, że to też jakoś jeszcze pójdzie. Ogórki, posadziłam ogórki um, te takie sałatkowe i te się przyjęły, już też mają pierwsze kwiatki, w sumie już nawet jest parę ogórków, zaczynają nam rosnąć, natomiast te ogórki takie zwykłe gruntowe, no wyglądają dość e, słabiutko jak na ten moment. Wiem, że babcia już chyba nawet miała pierwsze zbiory. Urodziny Piotrka już też są pierwsze zbiory, już nawet są kładzione do słoików, a u nas y, no, wszystko jest o wiele bardziej opóźnione, ale wiadomo, to też jest pogoda. Mieliśmy ten wysyp ślimaków. Piotrek zebrał chyba jednego wieczoru z pięćdziesiąt ślimaków, które nam to wszystko niszczyły. I mamy też problem z ptakami. Przylatują do nas szpaki i po prostu gryzą nam liście, także no, nie jest za ciekawie, więc i tak to, co nam wyrosło, to i tak naprawdę dobrze i jestem z tego zadowolona i się cieszę. Mam nadzieję, że zaraz po prostu będzie pogoda dopisywać, że to wszystko mogło jakoś rosnąć, bo w samym deszczu, no to wiadomo, to też nie będzie nic e, fajnego. Dobra, tyle <laughs> na sam początek. E, ja dzisiaj mam wizytę u dentysty. Za godzinę przyjedzie mama do dziewczynek, bo Piotrek jeszcze nie zdąży wrócić z pracy, także będę powoli musiała mm, ogarniać dom, żeby to było w miarę czysto, bo e, no mamy na razie rozpiernicz. <laughs> I proszę bardzo, właśnie jest przyłapana dziewczynka. Na czym? Na kradzieży mleka. I je to mleko na sucho. Nie wolno tak, Zofia, jeść mleka. Mhm. Cała pościel i tak jest do przebrania, więc się zabierzemy za przebieranie pościeli. Super, no, pyszne, tak? Dziewczynko, ty już mleczka tak nie... Po pierwsze nie pijesz w dzień, po drugie nie wolno takiego jeść. A po trzecie proszę iść się bawić z siostrą. Dajcie mi znać koniecznie, czy y, u Was też są takie <laughs> sytuacje z tym mlekiem, bo ja się pierwszy raz spotykam, żeby dzieci się tak dobierały do suchego, proszkowanego jeszcze mleka. A? Już idę.
To mamusia.
Mamusia, tak.
Wróciłam od dentysty, znowu szminkę. Chyba pierwszy raz mnie będziecie w ogóle widzieć bez, no może nie pierwszy raz, ale w ogóle będziecie mnie widzieć bez szminki do makijażu. Byłam u dentysty, okazuje się, że w ogóle będę musiała nosić e, szczękę na noc, bo zaciskam za bardzo zęby. Zaciskanie zębów jest czasami spowodowane stresem, ale też po prostu takim, myślę, odruchem. I ja zaciskam je bardzo z prawej strony, czasami to nawet czuję w nocy. I będę musiała <laughs> zakładać szczękę na noc, bo no później na starszy wiek będzie to o wiele gorzej. O wiele bardziej bolało niż teraz, a no całe mięśnie mam tutaj po prostu tak pospi-, mam tak całe mięśnie pospinane. Jeszcze jutro jadę do ortopedy, więc zobaczymy, co on mi jeszcze powie, jeżeli chodzi o mięśnie szczęki. Ja zabrałam się teraz za robienie risotto, włączyliśmy sobie wiatrak, bo trochę pogoda się polepszyła i będziemy jeść. Zosia nam zasnęła na kanapie. Nie wiem, czy to jest dobra godzina ogólnie, ale no, już nie dawała rady. Risotto gotowe. Trochę późno obiad dzisiaj mamy, ale bardzo syty. My zabieramy się za jedzenie, tak? Tak. Mm. Widzimy się w kolejnych filmach. Pa! Więc pa, pa!
Papa.
<laughs>